Siema, z tej strony Podeptany i zapraszam Was na kolejny odcinek z tradowania. Na początku filmiku pokażę Wam e, cały przebieg trade'ów, jaki wykonuję, ponieważ pewna osoba poprosiła mnie, żebym to bardziej wytłumaczył. Więc tak, bierzemy dla przykładu tutaj dwie strony LootFarm i tradeit. Mm, Wyszukujemy identycznych itemów, e, tutaj macie na przykład pancy oraz e, boksy, jakiś tam boks, nie wiem. I depozytujemy to na Tradeicie. Jednak przed tym mniej więcej wyliczyłem, ile dostanę za te dwa przedmioty. I mając taką informację, mogę znaleźć teraz na Tradeicie przedmioty, które wpłacę na LootFarma. Hmm, tutaj będę brał dla przykładu jakąś bluzkę. Wchodzę na, na Tradeicie w All Price i sprawdzam, czy jest limit i, no i też mniej więcej wyliczam, ile za to dostanę. Jak widzę, że jest profit, to biorę tego, ile się da i szukam podobnych itemków. Tutaj macie rękawiczki, jakieś śpiwory, drzwi i to wypłacamy. Niestety może się zdarzyć tak, że ktoś nam to właśnie zabierze. Jak tutaj widzicie, dwa itemki się nie udało. No nic, bierzemy te, które się udało. No zaraz dobierzemy za tą resztkę, co zostało. Sprawdzimy w ogóle, co tam się wypłaciło. Mhm, czyli mniej więcej wszystko, ale nie wszystkie sztuki. Dobra, postaramy się jeszcze raz wypłacić to, bo może ktoś w tym, w tym samym momencie chciał to zabrać. Dobra, udało się. Mamy resztki na Tradeicie i zaraz Wam pokażę, jaki jest ogólnie profit. Yy, dobra, mamy czterdzieści centów, no ponad czterdzieści centów profitu, bo jeszcze na Tradeicie nam zostało, więc tak ogólnie się zawsze traduje. Ok, mam nadzieję, że mniej więcej wyjaśniłem to, jak to krok po kroku wygląda. Więc co, wpłacamy to i bierzemy się za kolejne trady. Dobra, mamy tutaj jakieś itemki z Rusta znowu. Teraz za prawie całą kwotę. Wypłacamy i będziemy wpłacać tak jak ostatnio na Tradeita. O, tutaj widzicie jakiś super bonus sześć centów. Dobra, odświeżamy i wpłacamy to. Niestety z tego co kojarzę, jak robiłem te nagrywki, to były bardzo duże problemy ze Steamem i praktycznie nie dało się nic wypłacić. Tutaj chyba widzicie, mieli już pokazane, że się nie da w tego wpłacić. Ale oczywiście, tak jak kiedyś mówiłem, najlepszym sposobem jest płacenie tego wszystkiego i wymiana z jakiś przedmiot za jeden cent, tak jak tutaj widzicie. Po paru nieudanych próbach w końcu mi się udało. I teraz na spokojnie możemy sobie wybrać itemki. Macie dwanaście siedemdziesiąt pięć. Wypłacamy dużą ilość przedmiotów. No, ale spokojnie pomieszczą nam się W sklepie, no w sklepie, na stronie Loot Farm, tutaj widzicie, jakiś jeden item się nie udało wypłacić, ale zaraz coś dobierzemy innego. Dobra, po chwili szukania mamy maskę. Na szczęście udało ją się wypłacić bez najmniejszych problemów. Teraz będzie widać przynajmniej jakiś zauważalny profit, bo wtedy jakieś tam resztki, trochę tu, trochę tam. A z tego wszystkiego, no, uzbiera nam się ponad dziewiętnaście dolarów. Tak, dobrze widzę? No, tak jak mówiłem, dziewiętnaście dolarów jest. Wpłacamy to i będziemy robić już ostatni trade niestety na dzisiaj. Już Wam zaspoileruję, że ten ostatni trade przyniesie nam dolar profit, to będziemy mieli łącznie powyżej dwudziestu dolców, czyli łącznie w dzisiejszym odcinku wyszliśmy trzy dolary na plus. Jest to spowodowane tym, że bardzo mało przedmiotów jest ogólnie na stronach. O, tutaj widzicie, niestety na Dealsa nie dało się tego wpłacić, ale na Tradeita już się dało. Wypłacimy zaraz z tego jakieś itemki. No ale dobra, nieważne. Wydaje mi się, że dwadzieścia dolarów tradując się z samymi botami jest to całkiem dobry wynik, więc myślę, że dodamy do tego jakieś może strony gamblingowe, bo tam to dopiero są profity. Jednak miałem to zrobić w innej serii, ale z racji tego, że jest tak mało przedmiotów na tych stronach, to myślę, że teraz to wdrążę. Oczywiście jak będzie jakaś opłacalna oferta na stronach z botami, to będę je wykorzystywał, lecz strony gamblingowe oferują o wiele więcej przedmiotów i tam jest większe zróżnicowanie tych cen. Będę wam je pokazywał wszystkie. No tutaj widzę jednak więcej tych trade'ów wyszło, no ale możecie w tle sobie obejrzeć. Ym, Cała seria cały czas będzie się opierała na tym samym, czyli na tradingu, tylko że po prostu dodam jeszcze e, strony gamblingowe. Wydaje mi się, że to powinno przyspieszyć trochę tą serię, bo powiem wam, że szukać tych przedmiotów to jest trochę ciężko, jeżeli ma się do dyspozycji tylko boty, no a strony oferują o wiele więcej. Nie będziemy na nich grać, tylko po prostu będziemy się z nich stradować. No, wydaje mi się, że to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Starałem się go tak nagrać na szybko, co prawda słychać niekiedy chyba cięcia, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. E, polecam zostawić subskrypcję, by być na bieżąco, e, zostawić ocenę i napisać jakiś komentarz. No, no to wszystko. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.